Podpisem dwóch roszczeń, znaczy dwóch dokumentów o roszczeniach. I to będzie wyglądało z pozoru niewinnie, ale potem się zacznie. Duda się dwukrotnie z tego wyślizgał, a Nawrocki się z tego nie wyślizga. On to będzie musiał podpisać. To być może nawet tłumaczenie jemu będzie inaczej tłumaczone, jak potem to wszystko wyjdzie. Ale na pewno będą mu podsunięte dwa dokumenty o roszczeniach, które on podpisze. A żeby to nastąpiło, tego rządu będzie musiało nie być. Będzie musiał być inny rząd. Prawdopodobnie z większością PiSu.